Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, po tej stronie Toro, to jest bardzo króciutki filmik, w którym pokażę wam, że ja się nie opierdzielam, tylko cały czas tutaj robię coś z tymi zapomnianymi, moją shitowatą kamerką, ale jakoś to uda się, kamerką internetową oczywiście. Tutaj jest wszystko, o Jezus Maria, tutaj moje nazwiska, to lepiej nie. To jest cała fabuła w tym zeszycie, cały zeszyt jest praktycznie zapisany od początku do końca. Jep, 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 tutaj kilka kartek wolnych, to jest przerwa między Lorafanem i Maxem. Z tej strony jest Lorafan, tam jest Max. A w tym zeszycie jest zapisane, zresztą zaraz policzymy, co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, prawie że 20 stron, no można powiedzieć, że 20. Jeszcze dodatkowo tutaj jest 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 strony. Moi drodzy, napisać coś takiego to nie jest chwila, moment. To jest na serio kilka, w moim przypadku przynajmniej kilka miesięcy pracy, bo większość z tego wszystkiego to są dialogi. Możecie tam zauważyć jakieś literki P, Karczm, X, M, K, L, no to są wszystko, wiecie, Kalir, Lorafan, Max i tak dalej. No, chciałem wam pokazać, że to się robi. Praktycznie to już jest na wykończeniu, prawda? Nie zostało tutaj zbyt wiele do zrobienia, dosłownie, nie wiem, myślę, że jeszcze ze dwie strony trzeba dopisać i tyle. Wrzucę jeszcze potem filmik, jak ja to wszystko robię, jak to się odbywa, że nie po prostu siadam przed zeszytem, tylko że no trzeba do tego coś więcej zrobić. No dobra, to będzie było na tyle. No to trzymajcie się na razie, miłego dzionka, na razie, pa.